Cum invocarem exaudivit me Deus. Wzywam Cię, Boże, świadku mojej niewinności, któryś mię zwykł wywodzić zawżdy z mych trudności. Chciej się teraz nade mną troskliwym smiłować i moje smutne prośby łaskawie przyjmować. A wy, o nieżyczliwi, o zapamiętali, długoż się na mą sławę będziecie targali? Długoż rzeczy znikomych naśladować chcecie? Ile da wiatru głupi chwytać się będziecie? Także wiedzcie, kogo Pan sobie ulubuje, tego w żadnej przygodzie już nie odstępuje. Nie odstąpi mnie mój Pan. Zawżdy z łaski swojej dawał miejsce i dawa, i da prośbie mojej. Radzę tedy, żebyście przed oczyma mieli pańską bojaźń, a gniewać więcej go nie chcieli. Co noc to rozbierajcie dnia przeszłego sprawy. Tom przystojnie uczynił, tum Bogu nieprawy. Więc nie baranem ani wołem go błagajcie, ale przedeń sumienie czyste przynaszajcie. Co gdy będzie, już pewni tego być możecie, że się na swych nadziejach nic nie zawiedziecie. Mówią drudzy, dobrego mienia nam potrzeba. O Panie, Ty chciej tylko swoim okiem z nieba na mię pojrzeć grzesznego. To są osiadłości, to skarby, to pociechy i moje radości. Inszy niechaj spichlerze nawiezione mają, niechaj wszystkie piwnice winem zastawiają. Ja w nadzieję łaski Twej będę spał bezpiecznie, bo mię Ty sam, Panie mój, opatrujesz wiecznie.